Byśmy poszli na sok i byśmy byli w fajnym towarzystwie i zaczęli sobie żartować.
Mhm.
Co, jakie żarty bawią Maję, a kiedy Maja podnosi rękę i mówi, mówi stop? Bo wydaje mi się, że żart po pierwsze nie powinien być adekwatny z poglądem mówiącego żart, bo jest to definicja jakaś tam, myślę, dla nas wszystkich jasna. Po drugie, każdy żart jest o kimś. O nieboszczykach, tak jak Kuba powiedział, o rudych, grubych, chudych albo chudych z wydętym brzuszkiem jak ja.
Fajnie, dzięki za, za podzielenie się swoją figurą i zdaniem na ten temat. To, te, to jest bardzo ważny temat. O czym można żartować przy mnie? O wszystkim. Ja uwielbiam żarty, które są czarnym humorem. Lubię bardzo seksistowskie żarty, lubię się nabijać z siebie i lubię się nabijać też z innych, ale teraz y, problem jest taki, że ja to robię w środowisku, które ma ustalone między sobą zasady i my wiemy, że ten żart nie obrazi nikogo, że nawet jeśli ja jestem ofiarą przemocy seksualnej, to jeśli ktoś zażartuje z przemocy seksualnej, mnie to nie obrazi, ponieważ mamy to ustalone między sobą.
Mhm.
Natomiast jeśli w przestrzeń publiczną, no dosłownie znów do milionów osób leci komunikat, który jest dyskryminującym komunikatem, to wówczas to jest sposób komunikowania się, które, na który nie ma
Mhm.
Czekaj, ale nie masz takiego wrażenia, że ten sposób czy trop interpretacyjny doprowadza do tego, do czego dzisiejsza konserwatywna, narodowa, szowinistyczna i patriarchalna władza doprowadza w sztuce, że zaczynamy cenzurować fakt, że ktoś ma swój profil.
zgody.
Wchodzenie na ten profil jest dla mnie adekwatną aktywnością, jak wchodzenie do galerii sztuki, do cyrku albo do teatru. Wybieram sobie content, którego chcę być konsumentem albo świadkiem. Więc zastanawiam mnie tutaj, to, to jednak jest ruch w, w, w dwie strony i nie zabierajmy ludziom, którzy są piękni, zgrabni, czy tak jak Robert mm, Lewandowski zamożni, żeby mogli sobie włożyć zegarek, pokazać swoją okrągłą pupę albo atrakcyjny brzuch.
A widzisz, i to jest...
To nie jest wycelowane w nikogo.
Yy...
Taka jest moja teoria.
To jest, to jest ciekawe, bo ty spoglądasz na media społecznościowe, jakby one rzeczywiście były społecznościowe, czyli każda osoba może dzielić się swoim życiem, swoimi doświadczeniami. Tymczasem w momencie, kiedy mówimy o Annie Lewandowskiej, czy nawet Robercie Lewandowskim, my mówimy o marce, my mówimy o wizerunku, o czymś, co oni sprzedają.
Mhm.
To jest produkt.
Mhm.
W związku z tym mówienie, że oni mają
Ale kto to wyznacza, że to, to jest produkt? Znaczy, gdzie, kto, kto jest taką komisją kwalifikacyjną, która wyznacza, że oni w tej chwili tworzą trend?